Nikt nie lubi przedłużających się wstępów, więc uznajmy, że mamy go już za sobą i od razu przechodzimy do meritum, czyli do najbarwniejszych historii maskotek olimpijskich. Ale tak w ogóle to po co one? Powodów jest kilka, a najważniejszego domyślają się wszyscy. Pieniądze. Ponoć organizatorzy zarabiają dziś więcej na maskotkach niż na biletach na zawody. Jakiego rzędu to są sumy? A choćby Chińczycy w Pekinie zarobili na nich trzysta milionów dolarów, a więc chyba się im to opłaciło. Oczywiście nie chodzi tu jedynie o sprzedaż pluszaków, ale wszelkiego rodzaju gadżetów, na których można umieścić wymyślne postaci. No ale właśnie, niektóre są po prostu ok, ale są i takie, które narobiły trochę szumu i to tylko na tych skupimy się w tym materiale. Zapraszam. Co ciekawe, maskotki olimpijskie nie machały do widzów już od pierwszych nowożytnych Igrzysk Olimpijskich. Ba, trzeba było czekać aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku, bo dopiero wtedy oficjalnie je zatwierdzono. Wcześniej widywano je na sportowych arenach, a M K O L na nich zarabiał poważną mamonę, ale nie były uznawane za olimpijski symbol. Pomimo tego cztery lata wcześniej podczas zimowych Igrzysk Olimpijskich w Grenoble z rozlicznych zawieszek, wisiorków, przypinek, znaczków i innych bambotli uśmiechał się niejaki Schuss. Takie imię nosiła maskotka, będąca istnym majstersztykiem designu. Wspaniała, piękna, po prostu cudo. I nie ma się co dziwić, bo ponoć Aline Lafarge, która go stworzyła, miała na jej opracowanie tylko jedną noc. No ale nie wykluczałbym, że pomimo tego tak czy owak przeznaczyła ją na sen. Tym niemniej Schuss, którego imię kojarzy się z szusowaniem na nartach, co jest zresztą zgodne z zamysłem twórczyni, sprzedawał się bardzo dobrze i nieźle dał Francuzom na sobie zarobić. Lecz choć piękno czy kicz jest kwestią gustów, to jednak Schuss ma poważnego konkurenta, jeśli chodzi o wywoływane wrażenia estetyczne. Bo na przykład Wenlock, czyli maskotka Igrzysk Olimpijskich w Londynie z dwa tysiące dwunastego roku, wprost doskonale kojarzy się z absolutnie niczym. Oficjalne materiały podają jednak, że skojarzenia z czymkolwiek co metalowe zawdzięcza temu, że powstał z ostatniej kropli stali zużytej na budowę stadionu olimpijskiego. No dobra, ale jaki był zamysł, by stworzyć takie indywiduum o wręcz fallicznym kształcie? Twarz to coś miało w kształcie olimpijskiego stadionu. W jej środku umieszczono kamerę mającą kręcić wszystko, co się dzieje wokół niego. Na głowie z kolei umieszczono światełko kojarzące się z tymi, jakie mają na dachach londyńskie taksówki.
A na rękach Wenlock nosił bransoletki w kolorach kół olimpijskich. Wenlock miał zresztą towarzysza, niejakiego Mandevilla, postać podobnej urody, też będącą fikuśną kroplą stali, który to patronował londyńskiej paraolimpiadzie. Kiedyś maskotka olimpijska nabierała kształtów na desce kreślarskiej, z czasem do jej projektowania zaczęto wykorzystywać nowoczesne technologie. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku w Nagano był to chyba Paint. To, co widzicie, to nie prace uczniów szkoły podstawowej w Przepałkowie, a oficjalny projekt, który przedstawia cztery sowy: Sukki, Nokki, Lekki i Tsukki. Co ciekawe, pierwotnie wybrano inną maskotkę, łasicę Snowpole, ale podczas wytyczania narciarskich tras natknięto się na skupiska rzadkich sów śnieżnych, no i Japończycy uznali, że to musi być przekaz z niebios. Cztery sowy to cztery lata, które dzielą każde igrzyska. Cztery sowy to też cztery główne japońskie wyspy: Hokkaido, Honshu, Kyushu i Shikoku. Wszystko pięknie, jednakże porównując wygląd maskotkowych sów i ich pierwowzorów żyjących w naturze, zdajemy sobie sprawę, że prawdopodobnie japoński artysta, zasiadając do Painta, trochę przesadził z popijaniem sake. Nie jest jednak tak, że każda maskotka olimpijska jest kiczowata. Jedna z nich okazała się wielkim sukcesem i ku zaskoczeniu była to maskotka radziecka. Niedźwiadek Misza, czyli pluszak igrzysk w Moskwie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. A w zasadzie Michaił Potapycz Toptygin. Tak, ten niedźwiadek dostał pełne obywatelskie personalia. Niedźwiedzie były narodowym symbolem Związku Radzieckiego, zresztą w podaniach ludowych są uosobieniem odwagi i siły, a Związek Radziecki czy dzisiejsza Rosja tak właśnie się chcą przedstawiać światu, stąd wybrano niedźwiadka i haraszo. Zresztą, co akurat z Rosją się nie kojarzy, to fakt, że pozwolono ludowi wybrać swoją maskotkę. I to też aż czterdzieści tysięcy telewidzów popularnego radzieckiego programu pod tytułem W świecie zwierząt zagłosowało i wybrało niedźwiadka Miszę, który zostawił w tyle między innymi jelenia czy lisa. Swoją drogą ciekawe jednak, czy ktoś naprawdę zliczał oddane głosy telewidzów, czy Misza był wybrany już od początku. Ale na czym polegał sukces Miszy? Mianowicie na promocji. Do niej Rosjanie podeszli naprawdę z pomysłem. Jego ojcem był moskiewski artysta plastyk Wiktor Czyżykow, który rzekomo przez pół roku kreślił różne miśki, co przy jednej zarwanej notce wspomnianego Schussa brzmi jak komfortowe warunki pracy. A Misza?
Misza się nie nudził. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku odbył podróż kosmiczną i spędził trochę czasu w radzieckiej stacji Salut sześć. Gościł na wielu pamiątkach z igrzysk, choćby uśmiechał się ze znaczka pocztowego. Ba! W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym roku zaprosił do siebie starszego kolegę, Myszkę Miki, by ten w Moskwie poświętował swoje sześćdziesiąte urodziny. Prawdziwym majstersztykiem były jednak ceremonie Igrzysk Olimpijskich. Podczas otwarcia puszczał oko z kartoniady, a ostatniego dnia igrzysk podczepiony do balonów poleciał ku niebiosom. A co z maskotką tegorocznych Igrzysk Olimpijskich w Paryżu? czternastego listopada dwa tysiące dwudziestego drugiego roku ogłoszono, że będzie nią czapka. Frygijska dokładnie, bo to szczególna czapka dla Francji, która była symbolem rewolucji francuskiej w osiemnastym wieku. Nosiła ją Marianna, czyli kobiecy symbol wolności. Nawet jeszcze podczas drugiej wojny światowej wróciła jako symbol ruchu oporu. Stąd, jak widać, tło historyczne jest zarysowane wyjątkowo mocno. Ale ta czapka ma też określony charakter. Przyjrzyjcie się jej dokładnie i zwróćcie uwagę na te elementy, które wymienił Tony Estanguet, przewodniczący komitetu organizacyjnego. Mianowicie Phryge, bo takie nosi imię ta czapka, jest, tu cytat, mądra, ma swój własny charakter, osobowość, metodyczny umysł i uwodzicielski urok. No ale to chyba widać, prawda? Phryge ma też siostrę, która patronuje paraolimpiadzie i ta ma zupełnie inny charakter. Ale ma też zamiast prawej nogi protezę i to jest już całkiem ciekawy ukłon w kierunku uczestników Igrzysk Paraolimpijskich.
Że jest naszą ambicją i zamiarem, aby rozpocząć starania o igrzyska, letnie Igrzyska Olimpijskie w naszym kraju w roku dwa tysiące trzydziestym szóstym.
Jako że ponoć i Katar ma chrapkę na organizację sportowego święta, to sprawa wydaje się już dzisiaj przesądzona. Tym niemniej ciekawe, co byłoby polską maskotką Igrzysk Olimpijskich. Żubr? Oscypek? Cebula? Stadionowa gięta? Jestem ciekaw, jakie ty masz pomysły. Daj znać w komentarzu, a mi pozostaje podziękować za twoją uwagę i do usłyszenia wkrótce. Przyjemności!